Wideo pięknie. Uważaj na zęby! Czekaj, uważaj teraz. Przechodzę na twoją... Uważaj, bark, bark. Dobra. Dziesiąta. Nie jest lekko.
Ja też bym zaplanowany.
Co?
Ja też bym zaplanowany, żeby to skończyć. Po dwudziestej czwartej.
Ostatnia śrubka.
Dobra. Jest. Zobacz, jaki ładny. Głowica na stole robiona. Na szybko. To jeszcze musi być poskładane, Andrzej, to tam nie kameruj.